Panie starosto, zamknęliśmy rok 2023, mamy już rok 2024 w kalendarzu, no ale to jest bardzo dobry moment na to, żeby spróbować troszkę podsumować właśnie te minione miesiące. Jaki był rok 2023 dla Starostwa Powiatowego w Kędzierzynie-Koźlu, dla powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego?
No, miniony rok 2023 to nie był najprostszy rok, myślę, dla wszystkich samorządów, bo cały czas gdzieś tam odczuwaliśmy jeszcze te reperkusje związane z wojną w Ukrainie, czy też zawirowania z wysokimi stopami procentowymi, które potem się przekładały na wartość czy wysokość udzielanych nam kredytów, ale też jako samorząd powiatowy, no niestety odczuwaliśmy ten taki negatywny trend, jeśli chodzi o kwestię dofinansowania zewnętrznego, ponieważ powiat kędzierzyńsko-kozielski otrzymywał tutaj niewielkie środki, jeśli chodzi o inwestycje, które mógł realizować.
Były odczuwalne rzeczywiście w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim spadki tych zewnętrznych środków, które zwykle napływały w formie i dotacji, jak i również różnego rodzaju dofinansowań w tych ostatnich miesiącach, a może nawet latach?
No, powiat kędzierzyńsko-kozielski był ostatnim powiatem, jeśli chodzi o wielkość dofinansowań w ramach Polskiego Nowego Ładu, tutaj tych środków, którymi dzielił rząd polski. Dlatego też w ten rok 2024 wchodzimy tutaj zdecydowanie z większym optymizmem. Po pierwsze, mamy nadzieję, że będą wreszcie jakieś kryteria przyznawania środków zewnętrznych, a nie tak jak według uznania.
Mówimy bardziej o kryteriach obiektywnych, na przykład jakiejś punktacji, która decyduje o tym, kto otrzymuje środki, a nie o właśnie być może nawet takim uznaniowym przydzielaniu pieniędzy.
Tak, merytorycznie, żeby to było czytelne i jasne dla wszystkich samorządów, a nie nagle pojawia się jakaś lista i na tej liście ktoś jest, a kogoś nie ma. I tu akurat nasz powiat był mocno poszkodowany, nie boję się tego powiedzieć, ale również chciałbym zwrócić uwagę na drugi jakby obszar, który się dzisiaj zaczyna otwierać, mianowicie fundusze unijne, ten budżet siedmioletni, fundusze strukturalne, spójności, które mam nadzieję, że właśnie w pierwszej połowie 2024 roku będą uruchomione. Jeśli chodzi również o początek tego roku, bo mówimy tu o 23, on był trudny, jeśli chodzi o taki obszar jak właśnie remonty dróg, bo wiem, że tutaj infrastruktura jest jednym z takich elementów, które wymagają specjalnej troski. To cieszy nas to, że na początku roku uruchamiamy kwotę ponad 1 000 000 złotych na remonty cząstkowe właśnie na naszych drogach, co zdecydowanie Pozwoli poprawić standard i jakość w tych najbardziej newralgicznych miejscach. A dodatkowo jesteśmy przygotowani na kolejne inwestycje, bo mamy dokumentacje projektowe właśnie tutaj na wybrane drogi. W zasadzie w każdej gminie mamy taką dokumentację lub ta dokumentacja jest na finiszu pracy.
Mhm. No to wszystko mieści się w nowym budżecie powiatu, w nowym budżecie uchwalonym nie tak dawno przez radnych. Panie starosto, co właśnie w tej części inwestycyjnej, która chyba najbardziej zawsze interesuje mieszkańców, znalazło się w budżecie powiatu na rok 2024?
Kończymy ulicę Spacerową, to tutaj ta droga, która jest w Sławięcicach. I kolejnym zadaniem to jest strażnica w jednostce ratowniczo-gaśniczej Straży Pożarnej w Azotach. Duża, duża inwestycja za około 3 miliony złotych, ale i również tu nasz powiat mocno się cyfryzuje. Chcemy jak najwięcej świadczeń, które możemy tutaj i zadań realizowanych dla mieszkańców powiatu realizować w formie elektronicznej, tak żebyśmy mogli gro tych czynności, które my jako obywatele, mieszkańcy mamy do załatwienia, mogli zrobić przez e-usługi. A co najważniejsze, no budżet jest rekordowy, ponad 150 milionów złotych, z niewielkim deficytem, z czego tutaj jestem też również dumny, bo niecałym 2-milionowym. I budżet, który jest przygotowany pod kolejne inwestycje. I tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli pojawią się środki zewnętrzne, to my będziemy w stanie tutaj zabezpieczyć wkład własny do tych środków zewnętrznych, czy też mamy możliwości ewentualnie kredytowania tych inwestycji, które chcielibyśmy realizować.
Dużo, panie starosto, mówi się o sytuacji finansowej samorządów. No, niektóre samorządy borykają się rzeczywiście, jeżeli chodzi o te wskaźniki zadłużenia przede wszystkim. Jaka w tym względzie jest sytuacja naszego powiatu?
Sytuacja powiatu jest w miarę dobra, bym tutaj powiedział, bo zadłużenie jest na poziomie kilkunastu milionów złotych. To nie jest w skali budżetu 150 milionowego, to nie jest duży poziom zadłużenia, ale tu bym też chciał podkreślić to, że wynika to między innymi z tego, że myśmy nie otrzymywali tych środków na inwestycje, dlatego też nie zadłużaliśmy się tutaj jakoś na potęgę i ta nasza sytuacja dzisiaj jest zdecydowanie lepsza. A jeśli chodzi o samofinansowanie jednostek samorządu terytorialnego, bardzo się cieszę, że zadał pan redaktor to pytanie, bo to jest dzisiaj tak naprawdę kluczowe, a my jako samorządowcy liczymy na to, że nowy rząd jednak dostrzeże te potrzeby, że wrócimy wreszcie do takiej tendencji, że to jednostki samorządu terytorialnego decydują, na co przeznaczają środki i w jakie inwestycje chcą wejść, a nie tak jak było w latach poprzednich, że gdzieś tam ktoś na górze, w Warszawie, a może w Opolu, a może jeszcze gdzieś indziej decydował o tym, co będzie robione w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim. Także mamy nadzieję jako samorządowcy, że wrócimy wreszcie do normalności i będziemy mogli być tutaj w pełni gospodarzami danego terenu, danej gminy, danego powiatu czy też danego województwa.
Tym łącznikiem pomiędzy tą władzą krajową, pomiędzy rządem a samorządami bardzo często jest wojewoda. Mamy nowego wojewodę opolskiego. Czy miał pan okazję już porozmawiać, być może nawiązać taką współpracę operacyjną pomiędzy samorządem a Urzędem Wojewódzkim?
Znaczy, okazję miałem już spotkania, bo byłem pogratulować pani wojewodzie zaraz po dniu, kiedy została tutaj mianowana na to stanowisko. Czekamy na takie zaproszenie. Ma być to szersze spotkanie właśnie dla powiatów, czyli jednostek samorządu terytorialnego z tego poziomu powiatowego. No, nie ukrywam, że z racji tego, że pani wojewoda Monika Jurek jest tutaj samorządowcem też, bo była radną i członkiem zarządu powiatu brzeskiego, także zna sytuację szczególnie samorządów powiatowych, ale i nie tylko, ogólnie sytuację finansową i te ograniczenia, które się tutaj pojawiają i myślę, że będzie dobrym takim duchem i lobbystą właśnie w kierunku tego, żeby zmienić ten trend i żeby iść w kierunku właśnie wzmocnienia roli samorządów.
Za nami te bardzo ważne wybory parlamentarne, nastąpiła zmiana władzy, no ale ten rok to jest również rok wyborczy. Najprawdopodobniej jeszcze wiosną wybory samorządowe. No i pytanie tutaj najbardziej nasuwające się w tym momencie, czy zobaczymy pana na listach? No jak w ogóle pan widzi swoją dalszą pracę w samorządzie powiatowym?
Szykujemy się już do tych wyborów, bo każdy samorządowiec już dzisiaj czuje oddech tego momentu, kiedy wyborcy powiedzą sprawdzam. Najprawdopodobniej te wybory będą w kwietniu 2024 roku, także to już za 3 miesiące. Ja myślę, że dla każdego samorządowca, który gdzieś jest wybrany w wyborach bezpośrednich, powszechnych, jest to taki element sprawdzenia jego pracy i czy ta praca znajduje potwierdzenie w oczekiwaniach wyborców. I jeśli
Tym bardziej, że sam sobie pan zawiesił poprzeczkę bardzo wysoko w poprzednich wyborach, bo ten wynik, nie wiem czy był rekordowy, na pewno był bardzo dobry, bardzo duża ilość głosów oddana na pana w pana okręgu wyborczym.
Znaczy, jako samorządowiec staram się zawsze być blisko naszych mieszkańców, wyborców i to nie tylko mojego okręgu, ale również teraz jako starosta, jako gospodarz tutaj tego terenu 5 gmin wiejskich i gminy miejskiej, którą jest Kędzierzyn-Koźle. Staram się być zawsze blisko ludzi i w tych przyjemnych momentach, i w tych trudnych. I to jest efekt potem, który pojawia się w czasie wyborów. Jeśli chodzi o kwietniowe wybory, na chwilę obecną mam w planie start w tych wyborach i tak jak powiedziałem, podejdę do nich z pełną pokorą i przyjmę tutaj wynik wyborców, czy widzą mnie dalej jako swojego przedstawiciela, czy też potrzebują jakiejś zmiany.